Bonjour kochani, dzisiaj oceniamy wszystkie stylówki Mileczki. Stylówka numer 1 jest nieco diabelska, bo ma takie różki. Zobaczmy, jak Mileczka będzie w tym wyglądać. Dobra, jednoosobowe ubieranie tej pani jest bardzo ciężkie, więc zawołajmy mojego asystenta. Kamilu, prosimy Cię. She's devil. Ta na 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 na. Także tak Mileczka się prezentuje w pierwszej bluzie. W ogóle ja uważam, że one są mega cute, ale są bardzo niepraktyczne, bo te wszystkie kaptury to się w ogóle nie sprawdza. Jeszcze w momencie, jak tak po prostu siedzi i śpi, to jest super. Ale w momencie, kiedy ona się rusza i jej to spada, no to zobaczcie, co się dzieje. Nasza psinka w ogóle nic nie widzi. I też uważam, że nie do twarzy jej w niebieskim. Chociaż jesteś najpiękniejszą ciułą na świecie, tak no w niebieskim, no nie wszystko wszystkim pasuje, tak już? Dobra, i to była stylówka numer 1, a w komentarzu oceniajcie każdą stylówkę w skali od 1 do 10. Jestem ciekawa, która wygra według Was. Stylówka numer 2. Tiritara! Różowa pantera. To jest w ogóle ulubiona stylówka Mileczki, ona bardzo często w niej chodzi, a że jej się paszki nie pocą, to idealnie. A kto jest malutkim, słodkim pieseczkiem? W ogóle kocham zapach psich łapek, to jest po prostu taki popcorn. Ona wiecznie śpi i wiecznie jej te stópki pachną popcornem. No ale wracając do stylówki, to ona w tym wygląda, jakby była w piżamce, a jeszcze ja bardzo często noszę różowe piżamki, więc wyglądamy jak takie bliźniaczki. I też kiedyś zadzwoniłam do mojej mamy na kamerce i pokazałam Milkę, a mama mówi do mnie, o, jaką fajną ma piżamkę, tak? Więc wyglądasz jak taki mały zgredek piżamkowy po prostu. Kocham cię bardzo, wiesz? Kocham cię. Kochaj mnie tak, jak ja cię kocham. Musi? Chyba nie chcę. Nie chcę, no ale musicie przyznać, że do twarzy jej w różu. O, obudziła się na słowo róż. No, także to jest stylówka numer 2. Tę bluzę kupiłam jej chyba jako pierwszą i bardzo ubolewałam, bo jak ona była malutka, to było tak ciężko trafić z rozmiarem, wiecie, praktycznie wszystko było na nią za duże, no ale na szczęście wzięliśmy ją w wakacje, więc nie było potrzeby, żeby zakładała jakieś ubranka i żeby, no w sumie ona się nie męczy, ona całkiem to lubi, ale no jak była malutka, no to nie było potrzeby, żeby to zakładała. Teraz na szczęście już urosła i na zimę ma ciepłe ubranka, żeby mogła wychodzić na te mroźne dni. No, także to jest stylówka numer 3. Zobaczymy, bo w sumie, kurczę, ona chyba tego nie zakładała, jak już urosła, więc sama jestem ciekawa, jak w tym wygląda. Kamil się tam w kącie śmieje, no bo to przyznacie, to bardzo zabawnie wygląda. No i znowu tutaj niestety ten, zobaczcie, o co, kaptur, no praktycznie nie...
Jaki mafioza. Miluś, ja się z ciebie nie śmieję. Nie, bąbelku, nie, nie przejmuj się. Nie no, wiecie co, te wszystkie bluzy z kapturami, no niestety odpadają. Nie wiem, do czego to ma służyć. Co cię tam zaciekawiło? Coś tata tam stuka? No ale w zielonym ci bardzo ładnie, muszę przyznać. Do twarzy ci podkreśla w ogóle mój kolor oczu, więc maczujemy ze sobą świetnie. No ale no co, ale śpiąca jest. W ogóle wiecie, że ona śpi 20 prawie godzin, prawie 20 godzin na dobę? Ja wyczytałam, że to jest normalne, ale muszę to skonsultować z weterynarzem, bo po prostu ten pies wiecznie śpi. Co prawda jak nie śpi, to szaleje, ale jak śpi, to cały czas śpi. Śpioch, śpioch, śpioch. No, także to jest stylówka numer 3 bodajże? Numer 3 chyba. No, to jest stylówka numer 3. Teraz uwaga, bo kolejna przesłodka różowa stylówka. Mianowicie świneczka. Nie no, ja po prostu nie mogę. To jest tak cudowne, to jest tak słodziutkie, ale fajne są te bluzy, wiecie, bo one są tutaj dłuższe, więc ciepło i w całe plecki i no tylko te kaptury, kurczę, ja wiem, że to ma być fajne, ładne, zabawne i tak dalej, że piesek, świneczka, haha, ale to w ogóle nie jest praktyczne. Zamówiłam to, bo po prostu no nie wiedziałam, że to będzie takie niepraktyczne, ale teraz jak już będę zamawiać jakieś ciuszki dla niej, to kompletnie bez żadnych kapturów, tylko same takie, wiecie, bluzowate jak tamta różowa, ta druga bodajże. No, także przymierzamy świnkę. Moja świneczka, w ogóle wy tego nie słyszycie, bo to naprawdę Minia musiałaby mieć przypięty mikrofon do siebie, ale ona jak chodzi albo jak coś je, to ona tak chrumka jak taka świnka, po prostu tak i po prostu ten strój idealnie do niej pasuje, tak? Ale on jest taki otulający, ona kocha spać właśnie przykryta. Zawsze jak w nocy śpimy, to ona wchodzi pod koc albo pod kołdrę u nas w łóżku i ona, no już ci się spać zachciało, taki śpioszek. No i ona po prostu zawsze musi być czymś przykryta na głowie. Czasami się boję, że ją zgniotę, więc takie coś jest idealne do spanka właśnie jakieś takie zimne popołudnia. No, takich się czuję najlepiej, tak? W ogóle powiedzcie mi, napiszcie w komentarzu, jeżeli macie psa, czy on śpi z wami w łóżku. No bo one mają jeszcze takie, wiecie, łóżeczko oddzielne, kupione, ale rzadko tam chcą spać, chyba że się pokłócą naprawdę, to jedna idzie tam do tego łóżka i sobie śpi, ale Milka po prostu cały czas wchodzi pod kołdrę i od wieczora, kiedy idziemy spać, do samego rana, ona spod tej kołdry nie wychodzi. Ja czasami się boję, że ona się tam udusi, a ona normalnie, wiecie, na plecach śpi w najlepsze. No hit po prostu. A zapomniałabym w ogóle, słuchajcie, my wczoraj z Kamilem mieliśmy rozkminę i postanowiliśmy zadać wam to pytanie. Czy Milka jest biała w czarne plamy, czy czarna w białe plamy? My już znamy odpowiedź, bo zapytaliśmy czatu GPT. Co prawda, czy się z nią zgadzam? Niekoniecznie, ale jestem ciekawa, co wy sądzicie. Mileczka, a ty jak się czujesz? Biała czy czarna jesteś?
Tutaj mamy stylówkę pandy, czyli takiego wiecznego... Panda śpi? Nie, to nie panda, no nieważne. W każdym razie mamy stylówkę pandy, którą byłam zachwycona, jak ją zamawiałam. Natomiast Milka ani razu jej nie założyła, bo może albo ja jestem głupia, albo po prostu tego się nie da założyć. Nie wiem, jak to w ogóle powinno wchodzić. No tutaj wiadomo, jest kaptur, znowu taki mało funkcjonalny, ale tym razem mniejszy, więc może. No są na przednie łapki, na dłonie, <laughs> że tak powiem. No i na stópki. Ale tutaj jest taka dziura, rozumiem, żeby mogła sobie siusiu robić i tak dalej, się załatwiać, ale nie wiem, o co chodzi, to jest jakieś za długie i totalnie to na nią nie pasuje. Spróbujemy to teraz założyć poza kamerą. Jak nie wyjdzie, to po prostu tę stylówkę odrzucimy, no już będę wiedziała, że ona do Milki nie będzie pasować i tyle. A jak się uda, no to super, to wszyscy zobaczymy i ocenimy. No i słuchajcie, no mamy to, ale jest to bardzo dziwnie założone. Nie wiem, czy to tak powinno być. Milka też mówi, że nie czuje się w tym jakoś, chociaż ona mówi, że jest super, że spanko, spanko. No nie wiem, słodka panda. To w ogóle to jest taka wersja kigurumi dla psów. Ja też mam, ej Kamil, ja też mam kigurumi w pandę. Kurczę, szkoda, że nie założyłam, byśmy były takie twins. Tak, mama z torunką.
Co to jest kigurumi?
Kigurumi to tak, że zakładasz na całe ciało. Tam moja piżama pandy. To jest taka na suwak. No, także mam takie i Mileczko też ma takie. Tak, Niusiu? Tak? Ona wygląda jak taki bobo. Dobra, następna stylówka, zobaczymy. Kolejna stylówka, którą też bardzo lubimy, to jest właśnie druga ulubiona po tamtej panterce. To jest taka cool bluza z łapką. I właśnie o tym mówię, słuchajcie, że teraz jak będę zamawiać, to będę zamawiać takie zwykłe bluzy bez kaptura, bo to naprawdę i ona się lepiej w tym czuje, jak chodzi. No bo wiecie, jak leży i śpi, tak jak teraz u mnie na rękach, to jeszcze pół biedy. Ale faktycznie jak ona chodzi, ten kaptur jej spada na oczy i nieraz tak było, że ona w tym kapturze uderzyła <laughs> głową o coś, bo po prostu nie widziała przestrzeni, albo nagle straciła widoczność i stała w miejscu i po prostu nie wiedziała, co się dzieje. I my patrzymy, co ona tak stoi. A ja mówię, Kamil, przecież ona nic nie widzi. No także tę bluzę bardzo lubimy. Ona jest bardzo ciepła i też jej fajnie nerki zakrywa, więc ona też ją bardzo lubi i się czuje w niej komfortowo, więc no. I ta bluza też jest jedna z mniejszych, więc idealnie na nią, znaczy idealnie, nie była na nią aż tak za duża, jak była malutka, więc też się sprawdzała. No. Powracamy z super cool stylówką. Ona w ogóle w tych wszystkich bluzach wygląda na taką grubiutką niunieczkę, taką kluseczkę po prostu.
No bo jest gruba.
Dobra, no wiem, że jest troszkę utuczona. Co, ty zasnęłaś znowu na rękach? No, ona mówi, mama, nie jestem gruba. No ale naprawdę, bo wiecie, o co chodzi. To nie jest tak, że my jej dajemy nie wiadomo ile jedzenia, ale no aż żal po prostu jej nie dać. To oczywiście zwracamy uwagę na to, żeby nie przesadzić, no ale czasami dostaje łyżeczkę więcej karmy i jej się, zobaczcie w ogóle, jej się robią podbródki. Ona ma 3 podbródki.
Tak, podbródku mały. Jesteś małym, chodzącym podbródkiem. Tak? Trzeba cię trochę odchudzić na lato. No, żeby w kostium kąpielowy weszła. W ogóle słuchajcie, ja tak do niej gadam, przynajmniej ludzie mi tak mówią, że ja do niej gadam jak do dziecka. I nieraz już ktoś mnie zapytał, czy mi się na łeb nie rzuciło, że ja nie mam dziecka i tak do psa gadam. No, ale po prostu to jest taki mój mały, słodki bąbelek i ja kocham pieski. Nie wiem, jak ja widzę pieseczka, to mam ochotę tak po prostu go ugryźć i tak zjeść, bo jest taki przesłodki. O, no właśnie. Jesteś moim przesłodkim, malutkim. Och, bym cię tak zjadła, schrupała po prostu. Kolejna stylówka, no to jest coś w stylu tej właśnie zielonej stylóweczki, też nieco większa, więc jak ona była mała, to nie pasowała na nią, bo ja wtedy po prostu wszystko za jednym razem zamówiłam, żeby miała już na zapas na lata tak naprawdę. No i co, taka standardowa różowa bluza, no niepotrzebnie wtedy zamówiłam tyle bluz z kapturami, no bo teraz wiem po prostu, że one się nie sprawdzają. Czasami jej po prostu jak zakładam na spacer, to jej spinam ten kaptur, żeby po prostu jej nie nachodził na główkę, ale to w momencie, kiedy wszystkie inne rzeczy ma w praniu, więc to jest taka ostateczność i to tylko ewentualnie jak jest naprawdę taki mroźny wieczór, jak ona się położy, to żeby na chwilę to założyła, żeby się ogrzała, jak na przykład po spacerku się trzęsie czy coś, no to wtedy to się sprawdza. Dobra, koniec gadania, przymierzamy, bo ja to mogę tak gadać i gadać, słuchajcie. Tak się słodziutka blondyneczka, no jesteś blondynką, przestań, jesteś blondynką po mamie. No co mogę wam powiedzieć, no nic szczególnego, ta bluza taka, o, bez kaptura, cieplutka jest, fajne są te bluzy, bo one są wszystkie cieplutkie tak naprawdę. Jak była malutka, to był problem, że te rękawy były za długie i po prostu w pewnym momencie, jak ona chodziła, to się potykała o te rękawy i się wywracała, tak? Co? Na Bezę patrzysz, bo tutaj Beza siedzi. Beza siedzi i już chcesz się pobawić, no zaraz się pobawicie. A jak mowa o Bezie, dum, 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 dum. Słuchajcie, one mają maci maci stroje, musicie to zobaczyć, bo ja po prostu nie mam komu tego pokazywać, no to wam pokażę. Minia shark tu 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 tu, minia shark tu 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 tu, minia shark. No zobaczcie, jaki rekis, przesłodki rekis, to w ogóle się, znaczy w ogóle, no nie za bardzo się to sprawdza. Ale moi drodzy, teraz nie Minia jest tutaj gwiazdą. Zapraszamy mojego asystenta wraz z drugim pupilem. Beziutku, Beziutku, szark. No takie dwa słodkie szarki. Buziaczki? Buziaczki? Buziaczki, tak.
Ale pasują jej niebieskie kolory.
Super.
Znaczy to jest taki błękit w sumie, ale zobaczcie na te tutaj <laughs> płetwy.
No, pasują. Tak, pasują, pasują. Kamil, ciebie nie słychać, wiesz o tym?
Troszkę mnie słychać.
Słychać cię trochę?
Dobra, to my odpływamy.
No. Ból, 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 ból. A my przechodzimy do kolejnych stylówek.
Kic, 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 kic.
Ale Bezie te uszy <laughs> tak zajebiście opadają. No to jest przecudowne. No zobaczcie, a jak ją złapała.
Ojejku. Nie no, to jest akurat moim zdaniem najsłodszy strój. I jak zamawialiśmy te stroje, to wiedzieliśmy, że one nie będą praktyczne, ale zamówiliśmy je na potrzebkę. Ale zamówiliśmy je po to, żeby były na Wielkanoc, żeby po prostu fajne były nagrania i zdjęcia i tak dalej, takie tematyczne.
Kic, kic, kic.
Nie no, Beza wygrywa. Beziutku, beziutku, beziutku.
Kic, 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 kic. Emilka, chodź bliżej do kamery.
No, dobra, lecimy z następną stylówką. Kolejna stylówka, taka zmaczowana, którą mają, to jest Mama's Little Princess, czyli tak na polski tłumacząc, księżniczka mamusi i obie sobie...
No tutaj też jest niestety mama, a nie tata. No ale...
No to sobie kup. To sobie kup o tacie.
Widzi, widzi, widzi.
No, tak.
No widzi, widzi, widzi.
<laughs> Ale to jest niesamowite, słuchajcie, Milka, no muszę to przyznać, kocha bardziej Kamila.
Beza, a ty? Da.
Beza nie kocha nikogo.
<laughs>
Beza, a mnie? No, tak troszeczkę.
Taki buziak.
Tak, niech będzie taki buziaczek. No, także, ale to jest fajne, przewiewne, więc to na pewno nie jest w formule takiej bluzy ciepłej, więc to po prostu sobie tak noszą jako takie piżamki, jak coś, albo po kąpieli. Tak, buziaczka? No. Słuchajcie, Kamil do mnie mówi, Oliwia, dajmy im bonus. I ja mówię, no dobra, damy im bonus. Usiądźcie, jeżeli stoicie. Zapraszam.
Bonus.
Marcheweczka!
<laughs>
Beziutku, jesteś najsłodszą marcheweczką na świecie.
Kaptur jej zszedł niestety. <laughs> Dobra, może ściągnijmy.
Tak, taki, o.
O, i teraz to jest ziom w pomarańczowej bluzie.
Jo, Beza, Beza, jestem Beza, twoja marchewka, mów mi Ewka. Jo, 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 zostaw suba i komentarz pod tym filmem, a jak ci się podoba, to lajka i koniecznie wpadaj tu, tu, tu.
<laughs> Dobra, bo cringe.
<laughs> Buziaki, papa. Pa.